Przewielebni księża, umiłowani siostry i bracia tworzący to zgromadzenie eucharystyczne, tutaj na ręce pana burmistrza, pozdrawiam wszystkich przedstawicieli samorządu, wszystkich, którzy współpracują tutaj właśnie w mieście i gminie. Ukłon oczywiście w stronę pani prezes, pani Maryny Posadzy, która tutaj dowodzi parafialną akcją, parafialnym oddziałem Akcji Katolickiej. Zaprosiła znamienitych gości. Bardzo wszystkich pozdrawiam i na wstępie przepraszam za zdezorganizowanie życia we wspólnocie parafialnej, przestawienie niestety całego porządku niedzielnych mszy świętych. Niestety tak to się składa, jak dzisiaj zaczynam, tak wieczorem ten program mam wypełniony, więc, ale dziękuję za to, że się udało spotkać z wami i razem z wami świętować to piękne wydarzenie, no, piękna rocznica, srebrny jubileusz. Pamiętamy, jak to się zaczynało w Polsce, to właśnie święty Jan Paweł drugi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku reaktywował akcję katolicką, która miała bardzo wielkie znaczenie przed wojną. Po wojnie czas komuny niestety spowodował, że ta akcja katolicka została wyłączona, w ogóle wszelkie wspólnoty, ruchy, które ożywiały <clears throat> życie nie tylko w Kościele, ale w społeczności, zostały, że tak powiem, zlikwidowane. I oczywiście nie było to w tamtym czasie łatwe zadanie, żeby reaktywować akcję katolicką. Tak naprawdę ani większość księży biskupów, ani większość księży nie wiedziała wówczas, co to jest ta akcja katolicka, gdzie gdyż te właśnie trudne czasy komunizmu zatarły w naszej świadomości piękny jej charyzmat. I, i wtedy, jak ta uboga wdowa, wiedząc niewiele albo prawie nic, wyruszono w diecezję w Polsce, by szukać ludzi gotowych do pracy w jej strukturach. Dzisiaj pytamy z tej perspektywy iluś lat, czy było to zadanie łatwe? Myślę, że wcale nie. Były z tym wielkie problemy i to problemy pochodzące od różnych osób, które nie bardzo widziały jej potrzebę, nawet też osoby duchowne. I te problemy się nie skończyły, one trwają wciąż, a nawet w pewnym sensie się dzisiaj jeszcze nasilają, bo widzimy, jak trudno zaprosić do akcji katolickiej nowe osoby. Jednak dwadzieścia pięć lat temu w parafii pod wezwaniem świętego Wita tu w Słupach udało się powołać akcję katolicką, dlatego dzisiaj obchodzimy dwudziestopięciolecie tej jej działalności.
Każdy jubileusz zawsze jest jakimś wejściem w ten Boży czas, jest przypomnieniem i zwróceniem swego serca w stronę tego, co było, ale jest także czasem, który pozwala nam znaleźć samego siebie w chwili, która trwa, no właśnie, która trwa teraz. To ten najważniejszy czas, jaki mamy w życiu, to jest tu i teraz. Ale oczywiście y, świętując to dwudziestopięciolecie, to jest wspaniała okazja do spojrzenia w przeszłość i refleksji nad dokonaniami i podziękowaniem za to, co za nami, ale także czasem, w którym chcemy się cieszyć i ofiarować tę radość właśnie Panu Bogu, żeby ona w nas trwała. I członkowie Akcji Katolickiej tu w parafii w Słupach mają z czego się cieszyć, bo to minione dwadzieścia pięć lat były pełne dobrych owoców. Pan Marcin Jarzębowski tu wspominał, że był tu na pięcioleciu. Chyba tak? Pięciolecie było. Z wielkim rozmachem tutaj przygotowane Akcji Katolickiej. I rzeczywiście do tego wracamy, bo tych wydarzeń było bardzo dużo, żeby wspomnieć chociażby normalne zawsze spotkania formacyjne, rekolekcje, dni skupienia, dni społeczne, sesje naukowe i prelekcje, koncerty właśnie, pielgrzymki, rajdy, wystawy i oczywiście systematycznie spotkania opłatkowe. Tu będą na pewno jeszcze wymieniane, ja tylko tak ogólnie wyłuskałem. I dzisiaj dziękując patrzymy <clears throat> na ten początek <clears throat> właśnie z perspektywy pięćdziesięciu, dwudziestu pięciu lat. <clears throat> I wy, siostry i bracia, znacie ten czas jak nikt inny, gdyż prawie wszyscy przykładaliście rękę do tego wielkiego dzieła i patrzyliście z podziwem i uznaniem na zaangażowanie się w to dzieło, też szczególnie waszego księdza proboszcza, księdza kanonika Leszka Krola, to zaangażowanie osób świeckich, władz samorządowych, właśnie to piękna współpraca. Więc świętując ten srebrny jubileusz, dziękujemy za te wszystkie osoby, które są dzisiaj z nami, które były u początku. Dziękujemy za darczyńców, za sympatyków, za wszystkich wspierających Akcję Katolicką, tutaj parafialny oddział, za wolontariuszy. Nie wiem, ilu już odeszło do wieczności, ale też za tych też ich wspominamy i, i, i modlimy się o to, by Pan Bóg im wynagrodził darem życia wiecznego.
Wszystko to jest ważne, bo nie służy tylko tu wspólnocie parafialnej, ale <clears throat> służy Bogu i Kościołowi. Bo cele Akcji Katolickiej to cele wspólnoty Kościoła. Dlatego tak bardzo zasadnicza jest troska o jedność i spójność w działaniu na wszystkich szczeblach Kościoła, od hierarchii począwszy, poprzez wszystkie istniejące w Kościele grupy, wspólnoty, ruchy i stowarzyszenia, żeby właśnie jednoczyć siły, jednoczyć działania, żeby widzieć, że jesteśmy tutaj jako wspólnota w Kościele i, i rzeczywiście ta akcja katolicka służy Bogu i Kościołowi, więc nie wypina się na kogoś, ale właśnie zaprasza, zaprasza. Taka jest też, taki jest ten charyzmat, żeby w jedności działać. I bardzo ważne jest w tym wszystkim rzeczywiście ta jedność, a o tą jedność trzeba się modlić, trzeba się na siebie wzajemnie otwierać i centrum <clears throat> budowania tej jedności i nabierania sił, żeby być w akcji i wykonywać dzieła dobre, jest Eucharystia. Jest Eucharystia, a w niej, siostry i bracia, bardzo ważne jest słuchanie Słowa Bożego, które jest tutaj uroczyście głoszone, żebyśmy to Słowo przyjmowali, bo ono ma nas ożywiać. To jest to światło też, które jest nam potrzebne. Też takie, jak to święty Paweł mówi, że wiara rodzi się ze słuchania i umacniana jest przez słuchanie Słowa Bożego. Więc dzisiaj też uroczyście razem przy tym świętowaniu słuchamy Słowa Bożego. Chciałbym was zaprosić na chwilę, żebyśmy jeszcze przysłuchali się dobrej nowinie, bo dobrych wiadomości ciągle potrzebujemy, żeby się przebijały przez to, co nas niszczy. I dzisiaj mamy dobrą nowinę, przypowieść o bogaczu i Łazarzu, w której rzeczywiście możemy odkryć taki klucz, jak osiągnąć prawdziwe szczęście. Myślę, że każdy z nas tutaj mógłby powiedzieć, że chce być szczęśliwy, chce mieć szczęście w życiu i tak mi się wydaje, że szukamy takiego klucza. Dzisiaj otrzymujemy ten klucz, aby rzeczywiście osiągnąć to prawdziwe szczęście. Zawiera się ono w takim, w takich trzech darach. Pierwszy dar to dar drugiej osoby. Drugi dar to miłość, a trzeci Słowo Boże, właśnie Słowo Boże, które jest żywe i skuteczne. Zatrzymajmy się dzięki tej dobrej nowinie, którą mamy dzisiaj, przy tym pierwszym darze, jakim jest druga osoba. Tą pierwszą planową postacią tej przypowieści jest bogacz, jakkolwiek bardziej szczegółowo jest opisany człowiek ubogi.
Jest on przedmiotem działania innych, ten ubogi. Ostatecznie Łazarz nie jest zależny od ludzi ani od zwierząt, lecz od Boga, na co też wskazuje jego imię. Ono znaczy Bóg pomaga. Bóg pomaga. I właściwie tylko Łazarz otrzymuje w tej przypowieści imię właśnie, ten, ten ubogi, który sprawia, że ten biedny nie jest osobą anonimową. Ma wyraźnie określone rysy i ukazuje się jako człowiek. Chociaż dla bogacza jest on jakby niewidoczny, dla nas jednak staje się znany i niemal bliski, staje się takim obliczem, ma, ma twarz, a jako taki, no właśnie, staje się w ten sposób darem, bezcennym bogactwem, można powiedzieć, istotą chcianą, kochaną, zapamiętaną przez Boga, nawet jeżeli jej konkretna kondycja, kondycja tej osoby jest y, sytuacją odrzucenia przez ludzi, odrzucony przez ludzi, a jednak, a jednak najbardziej kochany przez Boga, zapamiętany przez Pana Boga, który zaprasza y, każdego człowieka, aby właśnie przyjmował drugiego jako dar, żeby druga osoba była darem. Akcja katolicka do, ma w swym działaniu właśnie takie otwarcie się na drugiego człowieka, bo to po to jest, żeby służyć innym, a szczególnie tym najbardziej potrzebującym. Członkowie Akcji Katolickiej budują tę swoją wrażliwość serca. Nie mogą pominąć kogoś, nie może być ktoś dla nich niewidoczny, bezimienny. I właśnie tak jak Łazarz uczy nas, że druga osoba jest darem, tak też Akcja Katolicka też przez swoje działania też tego nas uczy, że drugi człowiek jest darem. Więc tak jest odczytywana ta przypowieść dzisiaj. Ona niesie wezwanie do otwarcia właśnie drzwi naszego serca na drugą osobę, ponieważ no właśnie każdy człowiek jest darem. Czy jest to ktoś nam bliski, czy też obcy biedak. I każde życie, które napotykamy, jest darem i zasługuje na akceptację, szacunek, miłość. Więc tak to się tego dzisiaj uczymy przy tym świętowaniu. Drugi dar, miłość. W przeciwieństwie do imienia żebraka nie zostaje wzmiankowane imię bogacza. Jakby jedyną jego twarzą tego bogacza było bogactwo. Bogactwo. Ale to nie ono jest problemem.
lecz to, jak ów bogacz nim się posługuje. Jego problem bierze się z tego, iż jest całkowicie skupiony na sobie. Jego bogactwo przejawia się w noszonych ubraniach, przesadnym luksusie. To bogactwo tego człowieka było przesadne, tak jak odczytujemy. Również dlatego, że okazywane było codziennie, rutynowo, dzień w dzień świetnie się bawił. Nie wiem, czy Państwo przy swoich zasobach materialnych mieliby taką możliwość, żeby codziennie w purpurę się ubierać i zawsze świąteczne ubranie i świetnie się bawić, ucztować. To pan burmistrz może powie, jak tutaj wygląda stan materialny wspólnoty. Czy mogą więcej zarobić jeszcze, żeby no właśnie być takim bogaczem, który no właśnie będzie mógł świetnie się bawić. No ale tutaj dobra nowina no mówi, że wcale nam nie zabrania posiadać bogactwa. Możemy mieć potężne dobra, tylko to nie jest problem dla nas. Problem jest właśnie, jak z tych dóbr korzystamy, jak nimi dysponujemy i też właśnie to ewangeliczne zapytanie, czy potrafimy się tym dobrem z, podzielić z tym, który jest bardziej potrzebujący od nas. No właśnie, to pragnienie posiadania i używania zamykać może człowieka w takim egoizmie. Tak bogactwo zamiast być właśnie narzędziem, które nam służy, by czynić dobro i realizować solidarność z innymi, może podporządkować nas i cały świat nawet egoistycznej logice, która nie pozostawia miejsca dla miłości. Wszystko dla mnie, jak to mówimy, nachapać się, nie? Grabić, grabić tylko do siebie. A miłość bliźniego nie jest warunkowana stanem posiadania, lecz wrażliwością serca na drugiego. I to jest to, czego się ciągle uczymy. To nie stan posiadania decyduje o tym, jak wygląda nasza miłość bliźniego, tylko właśnie jaka jest nasza wrażliwość serca na drugiego. I trzeci dar, ostatni, Słowo Boże. Wprawdzie te zarzuty, które słyszymy dzisiaj, mają Mojżesza i proroków, niechże ich słuchają. I drugi, jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby kto z umarłych powstał, nie uwierzą. Ten zarzut jest skierowany co prawda do pięciu braci bogacza, ale w istocie to bogacz jest tym, który odrzucił wezwanie do nawrócenia płynące ze strony Słowa Bożego. Źródłem jego nieszczęścia jest niestety niesłuchanie Słowa Bożego.
To go doprowadziło do tego, że już nie kocha Boga, a zatem konsekwencją tego jest gardzi innymi, gardzi drugim człowiekiem, szczególnie tym biednym, od którego nic nie może otrzymać, który do niego się nic nie liczy. A Słowo Boże jest tą żywą siłą zdolną do wzbudzenia, nawrócenia ludzkiego serca, do zmiany spojrzenia, do zmiany patrzenia na swoje życie. I rzeczywiście to Słowo Boże jest zdolne do tego, żeby ukierunkować ponownie człowieka ku Bogu, od którego człowiek ostatecznie zależy, w którym może pokładać całą ufność. A konsekwencją zamknięcia serca na dar właśnie przemawia, przemawiającego Boga, który ciągle do nas przemawia, jest niestety zamknięcie serca na dar brata. I, i grzechem bogacza nie było ani, właśnie jeszcze raz to podkreślam, bogactwo, ani jego radosne życie, że się codziennie świetnie bawił. Był nim brak serca, gdyż nie potrafił dzielić się tym, co miał właśnie z tym najbardziej potrzebującym. I siostry i bracia, sam sobie wziąłem ten wniosek do, bardzo do serca, bo ta przypowieść ostrzega nas jeszcze przed tym, że po śmierci nie ma powrotu, nie ma czasu na poprawę. Zmarnowanego życia nie da się niestety przeżyć jeszcze raz. Jedno życie mamy. I dlatego ciągle podkreślam sam sobie też, że najlepszy czas, jaki w życiu mam, to dzisiaj, tu, teraz. I teraz możemy się zapytać, gdzie my teraz jesteśmy, nie? No. I y, rzeczywiście w konsekwencji już przechodzenia z tego świata y, przysłowie ludowe nam mówi, że trumna nie ma kieszeni. Nie ma kieszeni. Trzeba będzie stanąć sercem przed Panem Bogiem i jakie ono jest właśnie, jak przeżyliśmy to życie na tym fundamencie miłości Pana Boga, miłości bliźniego i siebie samego. Dziękujemy za to słowo dzisiaj. Niech ono nas inspiruje do tego, żeby, no właśnie, dobrze przeżywać to życie, żeby mieć świadomość, że zmarnowanego życia nie da się przeżyć jeszcze raz. I dziękujemy, że Pan Bóg daje nam kolejną szansę, kolejną szansę nawrócenia. Jeśli rzeczywiście, jeśli coś nie gra, to ukierunkowania na Niego, na Niego jako centrum naszego życia. Ciebie, Boże, chwalimy, Ciebie, Panie, wysławiamy, Ciebie wychwala męczenników zastęp świetlany. Dziś powtarzamy te dziękczynne słowa za wszystko, czym dobry Bóg nas obdarzył.
Zawierzamy przyszłość naszą i naszej tutaj akcji katolickiej w słupach Bożej Opatrzności, Matce Najświętszej, świętemu Witowi i świętemu Janowi Pawłowi drugiemu. Jako dzieci Kościoła nośmy w sercu żywą świadomość własnej tożsamości. Jeśli tak to będzie, to wspólnota Kościoła nie musi wówczas lękać się żadnych zagrożeń. A ponieważ akcja katolicka należy do Kościoła i jest w sercu samego Boga, nie musi się niczego lękać i dlatego dziękując, radując się tym świętowaniem, mówimy Alleluja i dalej do pracy.